Dobra, to będzie przyspieszone. Czas najwyższy, trzeci rok są w tym miejscu. Chcemy tu chyba z przodu też posadzić. Hortensja to jest tak? Czy co to? No w miarę się trzyma nawet, za rok może zakwitnie. No, tu eukomisy, zobaczcie, mrozoodporne. Wychodzą co rok już. Trzeba będzie je chyba też przesadzić, ale to Jola zarządzi. Co tutaj żeśmy, co my zrobimy? Będziemy przyspieszać, pokażemy bulwy jak urosły. I ile tego się uzbiera, bo na pewno jest od groma. Wszystkie tutaj do wykopania. Czyli zostawimy największe, mniejsze do skrzynki, a te co wykopiemy posadzimy ponownie. Wiem, że trochę późno, ale jest ciepło jeszcze październik, także nic im się nie stanie, bo są przecież mrozoodporne. Dobra, dołeczki przygotowaliśmy. Zobaczcie, ile grubasów zostało.
No. Tu jest dwadzieścia pięć sztuk, a masz dziewięć dołów.
Hmm.
No.
No właśnie, to pomyślimy. Dobra, i teraz tak. Nie pamiętam odmian. Na pewno mi pisaliście w komentarzach, nie ma bata. Sadzimy na zmianę, nie Jola? Od największych. Na głębokość dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów ja będę kopał, a Jola będzie wkładać i się po, pozasypuje.
No. Tu są wielkie. I tu jaka wielka.
O, no właśnie. Do takich może największych zaczniemy z przodu, od tamtej strony. Nie wyciągaj tutaj. Dobra. Idziemy tam. Także, aha, co do ziemi, nie nawożę, bo tu było tyle razy wymiesza-, wymieszane z ziemią kupną. I ja mam tu czarnoziem, jak widzicie, ziemia jest idealna. No nie trzeba naprawdę koksować. No jeszcze trochę niżej trzeba będzie podbierać, nie? O, pogoda fajna.
Można sadzić, kurde, lilie jeszcze. A jednak do końca października to tam nie jesteśmy aż tak spóźnieni. O, co tu jest? Zobacz.
To moje.
Nie, to ten.
A, kurek.
Korek. No i tak będziemy wkładali. Po kolei. Także tak to wygląda. Ale to zrobimy w przyspieszeniu już. Podlewam tego, nie?
Nie, no, wilgotno jest.
Po co?
I co reszta?
No i Jola mówi, co z resztą. Posadzone. Czekaj, Olcia, chwilę powiem. Nie podlewam. Ja tam w ogóle nie podlewałem, jak rozsadzałem. I tak zima idzie, i tak. Po co to robić tam gnój? Będzie większy mróz, to te dołki pozasypuję. A na razie nie chciałem, żebym pamiętał mniej więcej, w którym miejscu jest posadzone. Co?
Albo zostaw.
No.
Mogę obciąć tak?
No możesz, jasne. To jeżyna bezkolcowa.
I na wiosnę będziemy sadzić.
No właśnie, to można dać pewnie do piwnicy, wiesz, tam gdzie mamy ziemniaki wchód. A zresztą jak ktoś zamówi jeszcze jakieś roślinki, to mogę dodawać po takiej bulwce za przysłowiowe jeden złoty, bo nie wolno za darmo nawet rozdawać, sobie wyobraź. No ale wiecie, no. No, także rośliny jakieś mam jeszcze na sprzedaż, wystarczy wejść w grupę stalewiak, podklejone jest, a nawet wrzucałem w społeczność na YouTubie. Tyle na tą chwilę, słuchajcie. No sporo tego zostało, nawet sporawe. I myślę, że część przezimuje w chłodnej piwnicy z ziemniakami, bo po co mi tyle tych lilii. Ale będzie pięknie na wiosnę tutaj. Będzie Jola pachnie. Ciekawe, czy też tak samo zakwitną, czy, czy będą już jakieś straty, nie? A co to jest? Jak to się nazywa?
To?
No. No jest trochę mała ta doniczka, ale ty jesteś mądra.
Nie daj.
Weź to worek ze śmietnikiem, Joli siostrze to wywieziemy. Karolina, jak oglądasz, to już miała nowe kwiaty na działce.
To jest rozchodnik jakiś.
Ale patrzcie na to. On już puszcza młode, nie? Najlepsze jest, że w mróz nawet potrafi. W wodzie to prawie może stać w doniczce i będzie żyć. Tak daje radę. A bananki jeszcze rosną. Dobra, idę zmontować film. Misja udana, wypierdzielone. Na razie. Dogrywka jeszcze, cały arsenał stoi, zezi dwóch, a tamtego miałem złatać i do dziś nie zrobiłem. A gdzie drugi? A jest tutaj.
Umyć.
Tu i tutaj.
Są brudne.
Co brudne.
Krasnal.